Kochani, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Psychologiczny Bełkot. Wiem, że ten filmik miał ukazać się już jakiś czas temu, natomiast miałam wiele spraw na głowie i tak naprawdę bardzo Was przepraszam. Mam nadzieję, że już teraz te odcinki będą się pojawiały regularnie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, czego potrzebuje małe dziecko do prawidłowego rozwoju. Odcinek jest o dzieciach. Wielu z Was może pomyśleć, że Was to nie dotyczy, ponieważ dzieci nie macie. Natomiast pewnie w przyszłości będziecie je mieć, a nawet jeżeli nie, możecie ten odcinek wykorzystać jako taki pewien sposób zajrzenia we własną przeszłość. Zatem czego potrzebuje małe dziecko? Powiedzmy sobie troszeczkę na początek o roli matki. Mówię matki, gdyż zazwyczaj to ona jest tą osobą, która dziecku towarzyszy w tych najwcześniejszych latach. I teraz jaka jest jej rola? Przede wszystkim ma ona obdarzać dziecko miłością. Dziecko, które tej miłości nie zazna we wczesnym dzieciństwie, bardzo prawdopodobne, że nie będzie umiało potem obdarzać tym uczuciem innych osób. Ten początkowy etap, w którym dziecko się uczy, jest nieświadomy. Polega on na tym, że musimy zapewnić dziecku opiekę i bezpieczeństwo, ale również dziecko nie ma wyznaczonych granic. To znaczy wydaje mu się, że ono i matka to jedna osoba. Doświadczenia dowodzą również, że dzieci pozbawione kontaktu z matką we wczesnym dzieciństwie są nieśmiałe i zamknięte w późniejszym życiu. Zatem z jednej strony matka jest tą osobą, która daje dziecku miłość, z drugiej strony jest też tą, która daje poczucie bezpieczeństwa i uczy dziecko wiary w siebie. Pamiętacie to, co mówiłam Wam w poprzednim odcinku o tej sytuacji na placu zabaw? Matka musi pozwolić dziecku, generalnie rodzic musi pozwolić dziecku na oddalenie się od niego na pewną odległość. Z czasem ta odległość będzie wzrastać, ale dziecko zawsze musi mieć świadomość, że do matki może wrócić. W jaki sposób niemowlę, które tak naprawdę niewiele może zrobić, w jaki sposób ono może uczyć się o świecie? Przede wszystkim, tak jak mówiłam na początku, wydaje się mu, że matka i on to jedna osoba. To znaczy, wydaje mu się, że matka jest niejako przedłużeniem jego samego. Z czasem dziecko uczy się, że tak nie jest, że on i jego mama to dwie odrębne osoby. W jaki sposób to następuje? Około drugiego, trzeciego miesiąca życia, zależy od dziecka, możemy zauważyć, że dzieci przechodzą fascynację własnymi rączkami, dłońmi i stopami. To znaczy zauważają jakby swoje granice, zauważają to, gdzie się kończą. One zaczynają pakować te swoje rączki do buzi, stopy tak samo, oglądają je bardzo uważnie. W ten sposób dziecko uczy się, kim jest. Zaczyna odbierać, ono przez cały czas odbiera sygnały ze świata zewnętrznego i wewnętrznego. To wszystko, co czuje, głód, ból i tak dalej.
oraz na przykład nieobecność mamy, zaczyna rozróżniać te sygnały i zaczyna uczyć się tego, które pochodzą od niego samego, a które ze środowiska zewnętrznego. W jaki sposób jeszcze dziecko się uczy? Na przykład kiedy płacze. Nie zawsze jest tak, że matka może od razu do niego przyjść. Nie zawsze ten płacz od razu obudzi ją w nocy i przez ten krótki czas niemowlę jest samo ze sobą. Ono uczy się, że tej mamy nie ma. Oczywiście ono w tym czasie jest smutne i sfrustrowane, ta frustracja narasta, ale pojawienie się mamy to łagodzi. W ten sposób dziecko uczy się, czym jestem ja, a czym nie ja. I ta frustracja, która występuje podczas nieobecności matki, jest łagodzona potem przez jej obecność, przez jej miłość. Co może zrobić matka, żeby zapewnić swojemu dziecku odpowiedni rozwój, odpowiednio się z nim komunikować? Na pewno każdy z Was, kto kiedykolwiek miał do czynienia z małym dzieckiem, zauważył, że jego kontakt z matką, kontakt wzrokowy i w ogóle ta relacja jest bardzo szczególna. Przede wszystkim matka, żeby odpowiednio zająć się swoim dzieckiem, musi cofnąć się do własnego dzieciństwa, do okresu, w którym sama była małym niemowlęciem. Oczywiście to wszystko odbywa się na poziomie podświadomym, ponieważ nikt z nas tak świadomie nie przypomni sobie tego okresu, ale każda matka podświadomie, instynktownie to robi. Jeżeli jej dzieciństwo było nieszczęśliwe, ona będzie się starała nie wracać do tych wspomnień, nie będzie chciała do nich wracać, nie będzie chciała przypominać sobie tego, przez co nie nawiąże tego kontaktu z dzieckiem, ponieważ nie będzie wiedziała, w jaki sposób to zrobić. To sprawi, że dziecko stanie się coraz bardziej sfrustrowane. Ono nie będzie rozwijało się tak do końca prawidłowo, ponieważ tego kontaktu z matką nie będzie. Zobaczcie, dziecko już od bardzo wczesnego okresu swojego życia zaczyna komunikować się z matką. Ono robi minki, ono wydaje różne dźwięki. Jeżeli matka nie będzie na nie odpowiadać, dziecko w końcu przestanie próbować nawiązywać ten kontakt. Jeżeli dziecko nie rozwija się prawidłowo, matka staje się coraz bardziej sfrustrowana, co przekłada się na dziecko i to następuje taka reakcja, kółeczko się po prostu zamyka. Jedna strona nakręca drugą. Relacja, jaką posiada matka z dzieckiem, jest, tak jak powiedziałam Wam, szczególna i bardzo często jest równie ważna jak zaspokajanie potrzeb biologicznych dziecka. Czasami zdarzają się takie sytuacje, że matka nie odpowiada na sygnały wysyłane przez dziecko. Co się dzieje wówczas? Dziecko widzi, że matka jest nieszczęśliwa. Z kolei matka nie chce sięgnąć do własnych przeżyć z dzieciństwa, ponieważ mogło być ono bolesne i nieszczęśliwe. Co się wtedy stanie? Dziecko nie będzie czuło pełnej więzi z matką, co zacznie rodzić jego niepokój. Ostatecznie, już w takim bardzo skrajnym przypadku może się zdarzyć tak, że dziecko przestanie próbować nawiązywać kontakt z matką, a tym samym z innymi osobami. Tak jak Wam mówiłam, kiedy matka nie odpowiada, Dziecko jest rozstrojone. Matka widzi, że ono nie rozwija się prawidłowo, co powoduje jej frustrację. To wszystko sprawia, że dziecko stara się niejako dostosować do matki. Ono musiałoby niejako szybciej dorosnąć. Nie może tego zrobić z wiadomych przyczyn, zatem zaczyna się odgradzać, zaczyna się izolować, zaczyna przestawać nawiązywać ten kontakt. Z czasem zaczyna postrzegać siebie jako bezludną wyspę. Takie dziecko, które nie nawiązało kontaktu z innymi osobami na pierwszym etapie swojego rozwoju, nie umieści na swojej psychicznej mapie innych ludzi. Jemu będzie się wydawało, że jest jedyny. Skrajnym przypadkiem takich rozstrojonych dzieci są dzieci autystyczne. Do dzisiaj do końca nie wiadomo, co jest bezpośrednią przyczyną autyzmu. Jest wiele czynników, które sprawiają, które zwiększają ryzyko wystąpienia tej choroby. Natomiast jak zachowują się autystyczne dzieci? One traktują innych ludzi jako przedmioty. Traktują ludzi jako środek do osiągnięcia pewnego celu. Nie dlatego, że są złe. One po prostu nie znają innych relacji międzyludzkich. Nie nawiązują kontaktów, nie potrzebują kontaktów emocjonalnych z innymi osobami. Z takimi dziećmi ciężko nawiązać kontakt wzrokowy, a nawet jeżeli uda się uchwycić ich wzrok, to on zaraz po chwili gdzieś ucieka. Dzieci nie zachowują się w sposób, który mógłby świadczyć o ich przywiązaniu do rodziców. Przywiązane są bardziej do różnych przedmiotów. Dzieci autystyczne lubią rutynę, ponieważ to zapewnia im poczucie bezpieczeństwa. One nie lubią, kiedy coś się zmienia. Dzieci, które rozwijają się w sposób prawidłowy, są przyzwyczajone do tego, że czasami pewne sytuacje że sytuacje w ich życiu się zmieniają, że rodzice raz są, raz ich nie ma, ale przez to, że rodzice pozwolili dzieciom nauczyć się radzić sobie z tymi sytuacjami, nie jest to dla nich aż tak frustrujące i tak problematyczne. Poza tym te dzieci mają świadomość tego, że nawet jeżeli rodziców nie ma w tej chwili, to oni wrócą i ono będzie mogło znowu doświadczyć tej miłości. Dzieci autystyczne tego nie doznały, dlatego one czują się bezpiecznie, kiedy ich dzień wygląda za każdym razem podobnie, kiedy wykonują rutynowe czynności, kiedy spędzają czas z tymi samymi osobami. Bardzo często, tak jak mówiłam, te dzieci przywiązują się do różnych przedmiotów, ponieważ jest to namiastka właśnie takiej stałości. Jak mówiłam, pewien poziom frustracji jest konieczny do prawidłowego rozwoju, natomiast tylko wtedy, kiedy dziecko znajdzie ukojenie w matce. Jeżeli między matką i dzieckiem istnieje dobre połączenie i nadają na tej samej fali, z pewnością takie dziecko będzie rozwijało się prawidłowo.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że pomoże Wam to w pewien sposób zrozumieć zachowanie Waszych dzieci, być może w pewien sposób zrozumiecie własną osobowość i własne zachowanie albo kogoś z członków rodziny. Tak jak wiecie, psychologia zajmuje się różnymi aspektami życia człowieka. Psychologia rozwojowa jest bardzo ciekawa, ponieważ daje nam niejako wgląd w to, w jaki sposób mogło się toczyć nasze życie w okresie, kiedy nie do końca pamiętamy i daje nam pewną odpowiedź na to, dlaczego zachowujemy się dzisiaj tak, a nie inaczej, dlaczego jesteśmy tacy, a nie inni, dlaczego posiadamy takie, a nie inne cechy charakteru. No dobrze, kochani, w następnym odcinku przejdziemy do kolejnych etapów rozwoju. Omówimy sobie też to, w jaki sposób dziecko nabiera świadomości płci, skąd wie, że jest chłopcem lub dziewczynką. Czekam zawsze na Wasze komentarze. Bardzo fajnie by było, gdybyście się włączyli w tych komentarzach w jakąś dyskusję na temat tych poruszanych przeze mnie tematów, jakbyśmy mogli sobie po prostu tak podyskutować. Więc zapraszam Was, serdecznie Was zachęcam do zostawiania tych komentarzy. Subskrybujcie kanał, jeśli jesteście nowi. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że już w poniedziałek. Do zobaczenia.